Czasami mamy wrażenie, że szczęście jest gdzieś hen daleko, że żeby poczuć radość, trzeba mieć coś wielkiego. Awans, wygraną, podróż, coś spektakularnego. A tymczasem życie składa się z małych chwil, które często mijają niezauważone. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sile wdzięczności i o tym, jak cieszyć się z małych rzeczy w codziennym życiu. Opowiem Ci też, za co jako fotograf jestem wdzięczna. I przyglądam się też takim prostym momentom, które mogą przynieść radość każdemu z nas. To będzie taki refleksyjny odcinek o tym, że szczęście i pełnia życia kryją się w codziennych drobiazgach, jeśli tylko nauczymy się je dostrzegać. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i wyobraź sobie taką sytuację. Poranek, gdy światło wpada przez okno i ta drobna gra cieni na stole sprawia, że nagle wszystko wydaje się piękniejsze. Kubek gorącej kawy, który w dłoni staje się takim małym rytuałem spokoju. Uśmiech dziecka, który pojawia się niespodziewanie i przypomina ci, że świat nie jest tylko obowiązkami i problemami.
Jako fotograf jestem wdzięczna za każdą taką chwilę. I to nie tylko w życiu prywatnym, ale też w pracy. Za możliwość bycia świadkiem ulotnych momentów w cudzych życiach. Za uśmiechy, które pojawiają się naturalnie przed obiektywem. I za łzy, które pozwalają uchwycić prawdziwe emocje. Za klientów, którzy ufają mi, że zatrzymam ich wspomnienia w kadrach, które zostaną z nimi na zawsze. Za to też, że mogę tworzyć, eksperymentować, obserwować i uczyć się każdego dnia czegoś nowego. Bo każdy z nas może znaleźć powód do wdzięczności. Za poranek, który nie zaczyna się chaosem, ale chwilą spokoju. Za rozmowę, która rozjaśnia dzień. Za takie małe gesty życzliwości, które sprawiają, że świat wydaje się choć trochę łagodniejszy. Za zdrowie, przyjaciół, dom, które wydają się oczywiste, dopóki ich nie stracimy. Czasami śmiejemy się, gdy ktoś mówi: ciesz się z małych rzeczy, ale w tym prostym stwierdzeniu kryje się prawda. To właśnie te małe rzeczy budują życie, którego doświadczamy każdego dnia. Bo szczęście nie przychodzi w wielkiej paczce z czerwoną kokardą. Często przychodzi w takich drobnych ułamkach, w śmiechu dziecka, w zapachu świeżego pieczywa, w promieniu słońca wpadającym przez okno. Jako fotograf czuję wdzięczność również za chwile, które udaje mi się zatrzymać dla innych. Kiedy widzę, jak ktoś wzrusza się nad zdjęciem, które uchwyciłam. Za możliwość dokumentowania historii ludzi, które będą wspomnieniem nie tylko wizualnym, ale pełnym emocji. I za to, że nawet w najbardziej chaotycznych momentach mogę znaleźć piękno, które warto zatrzymać.
Dla Ciebie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko, wdzięczność może być równie prosta. Za codzienne momenty, które mijasz niezauważone. Za ciepłą kawę w spokoju, za śmiech bliskich, za muzykę w tle, która nagle sprawia, że czujesz coś tam głęboko w środku. Za każdy drobny sukces, za chwilę oddechu i za to, że jesteś tu i teraz. Wdzięczność nie oznacza, że ignorujemy trudności, bo nie chodzi o to, by udawać, że wszystko jest idealne. Chodzi o dostrzeganie tego, co dobre i pozwolenie, żeby te drobne momenty wpływały na nasze nastawienie nawet w trudnych dniach. Zdarza się, że szukamy wielkich powodów do radości. Czekamy na coś przełomowego, a tymczasem piękno jest wokół nas każdego dnia. Wystarczy spojrzeć uważnie i powiedzieć dziękuję za to, co małe, niepozorne, a jednak pełne znaczenia. Spróbuj przez jeden dzień notować drobne rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Potem kolejnego dnia dodaj kilka więcej. Po tygodniu może się okazać, że codzienność wypełniona jest momentami, które budują prawdziwe szczęście. Dla fotografa, dla klienta, dla każdego z nas. Wdzięczność przypomina, że życie wcale nie musi być spektakularne, by być piękne. Więc dzisiaj zatrzymaj się na chwilę. Zauważ małą rzecz, która wywołuje uśmiech. Poczuj wdzięczność za to, co masz, za to, co udało ci się stworzyć i za to, co jest tu i teraz.
Bo życie składa się właśnie z takich chwil. I jeżeli nauczymy się je dostrzegać, nauczymy się naprawdę cieszyć życiem. Bardzo Ci dziękuję, że wysłuchałaś dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że choć troszkę pokazałam Ci tą siłę wdzięczności i to, jak naprawdę możemy się cieszyć z tych małych rzeczy w naszym codziennym życiu. Jeśli dzisiejszy odcinek o tej refleksji, że szczęście i pełnia życia kryją się w codziennych drobiazgach, jeśli tylko nauczymy się je dostrzegać. Jeśli ten odcinek naprawdę Ci się podobał, zaobserwuj ten podcast, aby nie przegapić kolejnych rozmów o fotografii i zatrzymywaniu wspomnień. Do usłyszenia już w następnym odcinku.